Witam Cię, piękna duszo, na moim kanale. Ja mam na imię Natalia. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to wiedz, że zajmuję się magią, rytuałami oraz czytam z kart Tarota. Koncentruję się na co dzień na pracy z energią w kontekście szczęśliwych relacji damsko-męskich. Jeśli jesteś tutaj po raz kolejny, to ja tym bardziej cieszę się, że już za chwilę przekażę Tobie wskazówki od kart. Jak wiesz, praca ze swoją własną energią jest niezwykle istotna w kontekście budowania zdrowych, szczęśliwych związków. Dlatego w tym czytaniu dla kolektywu skoncentruję się na tym, jakie wskazówki popłyną od Tarota, abyś rozbudziła w sobie na wiosnę swoją boską, żeńską energię. Karty pokażą nam, na czym się skoncentrować. Nie zapomnij oczywiście zaobserwować, zasubskrybować mojego profilu. Zobaczmy, co nam się pokaże. Sama jestem ciekawa, jaki będzie przekaz. Traktuję to również jako przekaz dla siebie, moja droga. Więc co dzisiaj zobaczymy? Mhm. Okej. Mm. Ciekawe karty. Wow. Grubo, powiem tak. Mamy pazia mieczy, piątkę kielichów oraz wieżę. Świadczy to, moja droga, o tym, że na wiosnę czas już naprawdę wyjść z tej hibernacji, przestać wchodzić w rolę kobiety, która musi walczyć ze swoją codziennością, tylko skoncentruj się, aby doceniać nawet te takie najdrobniejsze aspekty. Jednocześnie też nie bój się walczyć o to, co swoje, ale możesz to robić, będąc osadzona w żeńskiej energii. Również zwróć sobie uwagę na to, żeby troszeczkę sobie poluzować, żeby docenić samą siebie, bo widzę, że często Ty przejmujesz się tym, co nie zostało zrobione, tym, co mogłoby być lepiej zrobione, a przecież tak czy inaczej, jak to kiedyś powiedziała pewna mądra osoba w mojej ocenie, jesteś prezentem dla świata i ja bardzo się z tym utożsamiam.
Wtedy, kiedy Ty doceniasz siebie, kiedy jesteś swoją najlepszą przyjaciółką, właśnie wtedy wnosisz największą wartość i światło do tego świata. Więc za każdym razem, kiedy zaczniesz siebie obwiniać i walczyć sama ze sobą, walczyć ze swoją codziennością, proszę Cię, przypomnij sobie to czytanie oraz fakt, że będąc jak najbardziej dobrą dla siebie, Ty jesteś tak naprawdę wtedy tą największą wartością, którą też przekazujesz. Na wiosnę nie zapomnij o tym, żeby nauczyć się odpuszczać nie tylko sobie, ale też innym. Nie wchodź w konflikty, nie próbuj na siłę udowadniać, nie walcz z wiatrakami. Może tak być, że spotkasz na swojej drodze osoby, które będą chciały albo nasycić Twoje lęki, pokazać Ci, że było czego się bać, albo będą chciały Ciebie w jakiś sposób sprowokować. Natomiast Ty właśnie koncentrując się na tym, co jest dla Ciebie najlepsze, na tym, co chcesz naprawdę dopuszczać do swojego życia, jak właśnie chcesz odbierać tę swoją codzienność, Ty koncentrując się na tym, skutecznie odsuniesz od siebie te jednostki, które tylko wpychają Cię właśnie w zakamarki podświadomości, która z poziomu ego będzie Ciebie prowadziła do wchodzenia w te poprzednie schematy, w schemat na przykład niezadowolenia samej z siebie. My, kobiety Polki szczególnie, mamy skłonność do tego, również do tego, żeby, powiem wprost i brutalnie, opieprzać samą siebie w myślach. Nie rób tego. Ja wiem, że to nie jest łatwe i czasami mogą zdarzyć się te momenty spadku, ale zatrzymaj się wtedy i przypomnij sobie, że to Ty, aby rozbudzać właśnie swoją boską, żeńską, kobiecą energię, to Ty musisz być swoją kobietą przewodniczką. I powiedz mi, za kim Ty chcesz iść w swoim życiu? Za jakąś toxic babą, <laughs> czy za kobietą, która wspiera samą siebie, dzięki czemu wspiera cały swój kolektyw dookoła, bo będąc na swojej mocy, na tych swoich najwyższych wibracjach, Ty dajesz właśnie tą energię do otoczenia, tak jak mówiłam na początku, i stajesz się też prezentem, stajesz się magnetyczna, stajesz się magnetyczna na najlepsze relacje, na najlepsze oferty zawodowe, na najlepsze pieniądze w Twoim życiu. Wtedy każdy aspekt podnosi się, kiedy to Ty Pracujesz nad odpuszczaniem, kiedy to Ty pracujesz nad tym, żeby też nie wkręcać się w, tak jak mówiłam, udowadnianie, konflikty. I to dotyczy nie tylko tej sfery romantycznej w Twoim życiu, bo konflikty mogą też być na poziomie rodzinnym. Przestań już udowadniać też swoim rodzicom, jeśli masz taką potrzebę, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Jak ja to zawsze mówię, nie masz na nic zasługiwać, moja droga. Tobie po prostu należy się wszystko, co najlepsze wtedy, kiedy analogicznie, jak już wiesz, wiesz z tego czytania, stajesz za sobą, jesteś tym swoim fundamentem, takim murem i oparciem. I chciałabym, żebyś mocno przyjęła do serca ten przekaz. Niech on będzie dla Ciebie taką afirmacją nowego, lepszego, tego, co już idzie tej wiosny. I zobaczymy sobie jeszcze, jakie mam wskazówki od talii Self-Care, którą bardzo, bardzo lubię i właśnie w kontekście tej żeńskiej energii chciałam się z Tobą podzielić tym, co się pokazało. Przede wszystkim skoncentruj się na połączeniu ze sobą, na połączeniu z tym, co jest tak naprawdę Twoim marzeniem, jaka codzienność jest Twoim marzeniem, jaki związek jest Twoim marzeniem. Pozwól sobie to poczuć, niech to w Ciebie wejdzie i zastanów się, jakie możesz kroki na wiosnę podejmować, żeby było jeszcze lepiej, żeby było jeszcze więcej przyjemności, żeby było jeszcze więcej tego ciepła dla samej siebie. Nie bądź, tak jak mówiłam też z początku, surowa w tej analizie, w tej ocenie, że może teraz nie jest idealnie i tak dalej. Nieważne. Najważniejsze jest to właśnie, jaką Ty wewnętrznie poprowadzisz narrację. Albo powiesz, och, nie jestem z siebie zadowolona, nie jest idealnie i już nie wiem, nigdy nie będzie. Albo powiesz, jest teraz tak, jak jest, doceniam to, co mam i idę dalej, żeby ulepszać samą siebie, swoją rzeczywistość, aby podnosić swoje wibracje, co przełoży się na całe Twoje życie, nie tylko, tak jak mówiłam, uczuciowe. Jeżeli chcesz jeszcze konkretniej popracować nad tą energią, to spisz to wszystko. Możesz sobie to spisać niczym swoje marzenie, możesz również namalować obraz, możesz napisać wiersz.
Ja kocham moje wizje przekładać na papier, czasami właśnie w formie pisemnej, ale nie ukrywam również, że uwielbiam malować. Chociaż nie jestem profesjonalną malarką, nie chodzi tu o perfekcjonizm, chodzi o to, żebyś dawała upust swojej kreatywności, żebyś tworzyła, żebyś kreowała, żebyś dawała życie, bo to jest dla nas kobiet naturalne. Możesz dawać życie, kochana, swoim projektom, możesz dawać życie najlepszym relacjom w swoim życiu. To jest właśnie moc kreacji kobiety. I ostatnia karta, <laughs> nie mogło chyba jej zabraknąć w tym czytaniu, <laughs> chociaż karty zawsze mnie zadziwiają swoją trafnością. Intuicja. No, połączenie z intuicją jest to takie clue tej naszej kobiecości, więc już koniec ignorowania wewnętrznego głosu. Jeżeli czujesz, że gdzieś Ciebie wzywa serce, idź tam. Jeżeli Ciebie w serce wzywa do jakiegoś człowieka, również idź tam, spróbuj. Ale to nie chodzi o to, żebyś Ty zabiegała o jego uwagę, żebyś prosiła, żebyś wydzwaniała i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żebyś koncentrując się na samej sobie, wysyłała jemu ewentualnie sygnał energetyczny. Możesz właśnie dzięki mocy swojej podświadomości wykreować w swoim życiu wszystko, czego pragniesz. Czasami potrzeba jest wdrożenia działania, ale kiedy Ty właśnie jesteś w tej pełni swojej mocy, to jest idealny czas, żeby za uwagą poszła również energia, moja droga. Ja z tą myślą zostawiam Ciebie. Jeżeli chciałabyś skorzystać z prywatnego czytania, chciałabyś zagłębić się w jakąś relację, sprawdzić, czy pojawi się ktoś nowy, a może przebadać temat pracy i finansów, to napisz do mnie, możesz skorzystać z mojej strony internetowej natalia radzi kropka p l. Wykonuję również rytuały, więc jeżeli w Twoim życiu jest ktoś taki, dla kogo właśnie chciałabyś podjąć mocną pracę z energią relacji, to ja zapraszam Ciebie do przestrzeni moich rytuałów. Tylko uwaga, u mnie bardzo mocno różni się to niż u innych osób, dlatego że Ty jesteś bardzo mocno zaangażowana w całe to magiczne doświadczenie. Nie wystarczy zgłosić się do mnie, abym ja zaczarowała Was. Ty działasz. Ty pracujesz z energią relacji, Ty łączysz się z nim podświadomie, a na koniec jeszcze wykonujesz mega mocne zadanie magiczne.
Najpierw jest pierwszy etap, oczyszczanie energetyczne, przez które ja Ciebie prowadzę. Później jest drugi etap, ja wykonuję rytuał, a trzeci etap to to wzmacniające zadanie magiczne i zdradzę Ci, że moje klientki uwielbiają właśnie tę część, ponieważ ona bardzo mocno wpływa na rozbudzenie żeńskiej energii. Także teoretycznie jest to rytuał na poprawę więzi w relacji lub na stworzenie warunków do powrotu, jeżeli tego kontaktu nie ma, ale tak naprawdę jest to znacznie głębszy proces, który rozbudza właśnie tę żeńską energię. Jeśli to Ciebie wzywa, jeśli czujesz to sercem, to koniecznie napisz do mnie, a ja prześlę Ci na priv więcej informacji. A dziś wielka wdzięczność, że jesteśmy tutaj razem, bo dla mnie to jest niezwykła wartość, mając świadomość tego, że Wy, kochane dusze, korzystacie z moich przekazów. Także dziękuję bardzo i do usłyszenia. Bye, bye!